Są czasem gry, a właściwie serie gier, które kochamy całym serduchem i zbieramy dokładnie wszystko. Nie inaczej jest w naszym domu w przypadku Mindbugów. Siemanko, z tej strony Jaro, czyli GROjciec.
I Marek, czyli syn.
I dziś zagramy sobie w naszą, no naszą, w sumie tylko naszą ulubioną serię Mindbug w odsłonie Bojowoce Królestwo oraz
Bojowoce Galaktyka.
będą to dwa samodzielne standalone, czyli dodatek, który możemy miksować z podstawką lub zagrać oddzielnie każde pudełko. Wszystko jest gotowe do rozgrywki i wyciągamy i z każdym pudełkiem możemy się oddzielnie fantastycznie bawić. Grę dostaliśmy do pokazania i zrecenzowania od wydawnictwa Portal, za co serdecznie dziękujemy. I pokażemy dzisiaj Wam przykładowe rozgrywki, zarówno w Królestwo, jak i w Galaktykę. No to co, nie przedłużając, zapraszam Marek do stołu na naszą rozgrywkę i zobaczymy, kto komu dołoży.
Zapraszamy.
No i to, co widzicie tutaj, jest to przygotowany do rozgrywki Mindbug. Nie mówię dwuosobowej, ponieważ Mindbug sam w sobie jest dwuosobowym pojedynkiem. Marek, co widzimy na naszych matach? Mat oczywiście nie ma w pudełku. Maty są nasze, własne, prywatne. Nie wiem, czy jeszcze możecie zakupić je na sklepie Portal Games. Wiem, że kiedyś na pewno były dostępne. My, jako wielcy fany, fani Mindbuga, mamy takie maty, które nam pięknie porządkują grę. I co, Marek, mamy przed sobą?
Przed sobą mamy nasze Mindbugi dwa, licznik punktów życia, karty, no i oczywiście oktonit.
Jasne. O Oktonicie powiemy chwilę później, jak nam będą wchodzić jakieś karty. Natomiast co się dzieje w trakcie rozgrywki? Przede wszystkim po przygotow- w przygotowaniu do rozgrywki przygotowaliśmy sobie, Marek, ile kart?
dziesięć.
Teraz dobieramy na rękę.
Po pięć.
I jak wiadomo, w Mindbugu mamy prześmieszne stworki o różnych zdolnościach. Wszystko, co będziemy robić w tej grze, to albo zagrywać kartę, albo atakować z danej karty. Chociaż nie do końca atakować. Są niektóre karty, które mają opis akcja i wtedy zamiast ataku możemy użyć akcji. Marek jako gracz rozpoczynający wykłada kartę i mówi, jakie cechy ma dana karta i co ona będzie robić i dlaczego tak.
To ja zacznę z przytupem.
Kładąc granatnika. To jest karta z oktonitem. To robię tak. Dodaję sobie te dwa oktonity. On jest szybki i trujący, więc mogę od razu zaatakować.
Mhm. Może powiedzmy tak. Mamy tutaj oktonit dwójka z taką strzałką. W przypadku Mindbuga Galaktyki oznacza to tyle, że te znaczniki oktonitu możemy wystawić na dowolną kartę. I co daje Ci ta karta? Nie dość, że jest szybka i trująca, to?
Ma zdolność pokonania.
I co ona mówi?
I mówi, że mogę pokonać wrogiego stwora, który też ma oktonit tutaj.
Czyli w momencie, w którym ten stwór zejdzie nam z placu boju, natychmiast pokonujesz. A z racji, że jest to postać szybka, atakuje od razu. Natomiast co oznacza postać trująca?
Trująca postać oznacza, że jak umrze, to umiera również ta, która atakowała tą.
Jasne. A mnie się ta karta bardzo podoba, więc wykorzystuję swojego Mindbuga pierwszego po to, aby tę kartę Markowi skubnąć. I już wiecie, jak działają tytułowe Mindbugi. Ja sobie zagram w tym miejscu. I Marek, z racji tego, że ja wziąłem kartę od niego,
Zawsze trzeba mieć pięć kart.
natychmiast tracisz jeden punkt życia. Co jest ważne, po wyłożeniu karty, zanim zrobimy cokolwiek innego, należy zawsze natychmiast ze stosu dobierania dobrać jedną kartę. No to Marek, śmigaj.
Ja sobie zagram jabłkobotem.
Mhm.
Jest on podstępny, czyli ignoruje, czyli atakuje prosto w ciebie, no chyba że masz innego podstępnego stwora. No i jeśli zostanie pokonany, to zyskuje dwa punkty życia.
No i dobra, no. Dobrałeś kartę piątą?
Właśnie miałem to zrobić.
Zawsze po każdym zagraniu karty musimy natychmiast dobrać kartę, zanim wejdzie jakikolwiek inny efekt. A że ta karta podstępna mi się bardzo podoba, ja ją również sobie zmindbuguję i wykorzystałem już wszystkie swoje mindbugi.
Znowu?
Bardzo ryzykowne jest to podejście, ale może mi się opłaci.
To sobie zagram rzodkiewnikiem. I w, mo- w nie mojej turze jest podstępny.
Czyli jeżeli ja będę atakował ciebie tym podstępnym i będę chciał zaatakować bezpośrednio w ciebie, ty masz prawo obronić się tą postacią. No i jest słabo. Dobra, ja sobie gram Gruszkowy Patrol. Gruszkowy Patrol to karta łowcy. I czego nie powiedzieliśmy? W momencie ataku to jest kar- siła karty. Łowca oznacza to tyle, że mam opcję taką, że mogę wybrać w momencie ataku stwora przeciwnika, który musi się obronić. Ponadto ta karta ma opcję zagranie. Czyli mogę ujawnić kartę z ręki. Jeżeli to zrobię, skopiuję jej efekt zagrania. Chcesz przejąć to ode mnie, czy nie?
Nie, nie potrzebuję.
Dobra.
Ja w takim razie ujawniam taką kartę. To jest Mistrz Melon. Podczas zagrania przeciwnik odrzuca jedną kartę. Jeśli to stwór o sile cztery lub większej, przeciwnik traci życie. Czyli musisz wyrzucić kartę z ręki, jaką chcesz.
Jaką? Jakąkolwiek? Mhm. I
I jeżeli to będzie czwórka lub wyżej, tracisz jeden punkt życia.
to odrzucę sobie to. I ma dwa, więc nic nie tracę.
Mhm. Dokładnie. Yy, natychmiast dobierasz piątą kartę, ponieważ tutaj zawsze po odrzuceniu, dopóki możemy dobierać, zawsze dobieramy. Lecisz.
A ja sobie zagram trującym fasolobotem.
Fajny był, ale powiedz, co on robi podczas zagrania.
Podczas zagrania, jeśli mam mniej punktów życia niż przeciwnik, zabieram mu jeden, czyli...
Czyli ja tracę jeden.
A ja zyskuję jeden.
Dokładnie. Dobra, no to ja zagrywam sobie nadgalaktycznego walenia. Nadgalaktyczny waleń jest szybki. Ma siedem siły i w momencie ma zdolność pokonania. W momencie, w którym ten z waleń zejdzie mi z placu boju, pokonuje wszystkie wrogie stwory o sile siedem lub większej. I on jest szybki, więc natychmiast atakuje. Bierzesz Mindbugiem, czy lecimy?
Chyba muszę.
Tak myślałem, że raczej nie chcesz się pozbyć.
Mi się nie za bardzo przyda, ale no jest szybki jest, więc się atakuje.
Dobra, Marek zabrał mi kartę Mindbugiem, więc y, kolej teraz przechodzi na mnie, ponieważ użycie Mindbuga działa niejako y, swo- rozegranie swojej tury.
Mm. Aczkolwiek pamiętaj, że on jest szybki, więc się od razu atakuje.
Tak, wiem. I ja muszę to wziąć w siebie. Znaczy nie muszę, chociaż... Czy ja chcę? Nie. Ja się obronię tym. Te dwa oktonity mi spadają. On ma siłę sześć, Marek ma siłę siedem. Więc mój stwór jest pokonany, ląduje na stos kart odrzuconych. Natomiast ta postać była trująca, więc twoja postać również idzie na stos kart odrzuconych.
Jaką zdolność pokonania?
Pokonaj wrogiego stwora z oktonitem, natomiast ty nie masz żadnego oktonitu. A ty masz jaką zdolność pokonania?
Mhm. Pokonałeś wszystkie stwory o sile siedem lub większej, ale niestety takich nie masz.
A że nie mam żadnych, to nic się nie dzieje.
No i dobrałem moją ostatnią kartę.
Ja gram sobie Kiwinoida. Kiwinoid wchodzi z dwoma znacznikami oktonitu, które mogę rozdzielić na dowolną kartę, natomiast zostawiam sobie to na Kiwinoidzie.
I co robi atak?
Yy, atak. To jest zdolność ataku, ale ataku oktonitowego. Czyli muszę wydać jeden oktonit, aby wziąć kartę ze swojego stosu kart odrzuconych z powrotem na rękę. Za każdym razem, kiedy będę atakował Kiwinoidem, a będzie miał tam oktonit, mogę zdjąć i pobierać sobie karty ze stosu kart odrzuconych.
Bardzo to mi się podoba.
Wiedziałem, że to weźmiesz.
Nie mogę się tego zostawić. No i jest szybki, więc się od razu atakuje. Jednym oktonitem.
Mhm. Yy.
I biorę kartę z powrotem na rękę. No i chyba wezmę tą. Tą wezmę.
Aha. A ja się bronię gruszkowym patrolem, niestety.
No słabo. No ale trudno. Dobra, no to moja tura. Ja gram sobie Mnicha Mona. Jest twardy i w momencie, kiedy zagrywam tą kartę, yy, mogę zagrać kartę z umiejętnością pokonania ze stosu kart odrzuconych dowolnego gracza. Yy, co ty tam miałeś?
Pokonaj wszystkie wrogie stwory o sile siedem lub większej.
Dawaj mi go.
Niestety.
Natychmiast zagrałem tą kartę, więc ona jest szybka i natychmiast cię atakuje.
To już się bronię tym.
Mhm. To mi schodzi. I poczekaj. Wszystkie wrogie stwory, tak.
No.
Zdejmij oktonit.
Mhm.
A, popełniłem błąd, oczywiście nie dobrałem piątej karty.
A dobra, już się...
No i twoja kolej.
To ja sobie zagram kosmicznymi zupiarzami. Atak umieść jeden na stworze i oktonit i pokonany przeciwnik traci jeden punkt życia za każdy oktonit na tej karcie.
No dobra, no to ja gram sobie Mistrza Melona, już jego zdolność wykorzystałem raz. Zagranie, przeciwnik odrzuca kartę, jeżeli jest to stwór o sile cztery lub większej, tracisz życie.
Robię to samo, tą samą kartę co wcześniej odrzucam.
O, jak fajnie, tą samą miałeś?
Tak, nie, po prostu już wrzuciłem z powrotem na rękę inną kartą.
No.
To ja sobie kładę U S X Mandaryna i daję sobie dwa oktonity na tąże kartę.
Tak, ponieważ w Mindbugu Galak- Bojowoce Galaktyka możemy oktonit rozdzielać na dowolne karty. W przypadku Królestwa już tak nie będzie, ale to zobaczycie zaraz potem. No to ja sobie zagram Orzechnautę.
Co on robi?
Jest trujący, jeżeli go pokonasz, to jeżeli ja już nie posiadam żadnych mindbugów, a nie posiadam, odświeżę sobie jednego mindbuga. Zapraszam do atakowania.
I chętnie przyjmę tą kuszącą ofertę, gdy się zaatakuje kosmicznymi zupierzami.
Mhm.
I umieszczam jeden oktonit na stworze, umieszczam na tym.
No. No to ja w tym momencie się bronię Orzechnautą.
Mhm. Oni spadają.
Tak, ten też.
Mhm. No i pokonanie. Przeciwnik traci jeden punkt życia za każdy oktonit na tej karcie.
Wow, były dwa.
No były dwa. Nie zauważyłeś?
Nie zauważyłem, dobra. I śmierć. Więc gratulacje wygrania partii.
Gratuluję.
I teraz króciutka przerwa, a my przejdziemy sobie do Mindbuga Bojowoce Królestwo. Okej, po krótkiej przerwie wróciliśmy, tym razem z Mindbugiem, którym?
Z Mindbugiem Królestwo.
No dokładnie, Bojowoce Królestwo. Okej, okay, coś czego Wam nie pokazaliśmy w poprzedniej odsłonie, w jaki sposób ustalamy pierwszego gracza. Instrukcja sugeruje, aby pozostałe nieużywane karty odsłaniać w dowolnej kolejności i w tym momencie ja odsłonię pierwszy.
Mam siłę pięć. Marek odsłania kartę. Siła jeden. Więc ja wygrałem, ja jestem graczem rozpoczynającym. No to dobieramy pięć kart na rękę.
Mhm. I lecimy.
W tej odsłonie, jak widzicie na kartach, ja nie będę pokazywał Markowi, ale tu będziecie widzieć, oktonit działa nieco inaczej. Jeżeli zagramy kartę z oktonitem, natychmiast umieszczamy dokładnie na tej karcie tyle znaczników oktonitu, ile jest tutaj wypisane. Od tego momentu mamy niejako licznik tur. Jeżeli nadejdzie nasza następna tura, zdejmujemy znacznik oktonitu. Jeżeli ta karta będzie pusta, odpalamy zdolność zbiorów. I mały resecik, twój licznik punktów życia. To ja sobie spróbuję zagrać Działokado.
Co robicie około?
Działokado jest wściekłą postacią i twardą, co oznacza postać twarda. W momencie, w którym miałby stracić y, życie w formie obrony na przykład, ta postać jest twarda, czyli musi stracić niejako dwa punkty życia. Pierwszy punkt powoduje, że tę kartę tapujemy, a druga dopiero wtedy spada na stos kart odrzuconych. Natomiast wściekła postać oznacza tyle, że atak atakuje pierwszy raz i jeżeli przetrwa ten atak, yy, atakuje drugi raz. Ponadto ma zdolność ataku pokonaj stwora przeciwnika o sile pięć lub mniejszej i za każdym razem, kiedy będę wyprowadzał atak, najpierw zdolność ataku ma zastosowanie, a dopiero potem normalny atak. Co robisz? Mindbug czy grasz?
Ja sobie gram bezpiecznie Lorda Arbuzem. Wściekły, zagranie, zagraj kartę z ręki. Zamierzasz mi to zabrać?
Nie, zagraj sobie kartę.
Mhm.
Ale najpierw dobierz piątą kartę, bo zawsze po zagraniu, zanim zrobisz cokolwiek innego, musisz dobrać kartę.
Racja. I zagram sobie Palananasem.
Mhm.
Szybki atak, zyskujesz jeden punkt życia.
No i szybki natychmiast mnie atakujesz, ponieważ ja tej karty nie będę przejmował. Zaryzykuję sobie.
Mhm. Od razu ci atakuję, zyskuję ten punkt życia. I teraz się bronisz.
A ja się obronię swoim działokadem.
Twoja tura.
No to ja sobie gram Panciernik. Panciernik jest szybkim łowcą, trującym i twardym, czyli oznacza to, że szybki natychmiast wyprowadzam atak. Łowca mogę sam sobie wybrać yy, a z tego, który musi się obronić. Trujący oznacza, że nawet jeżeli miałby spaść, to zatruwa. No i twardy ma dwa życia. Natomiast pokonany, jeżeli ta postać zostanie pokonana, ja tracę jeden punkt życia. A propos, poprawię sobie, bo ta trójka jest ledwo widoczna.
To ja go chętnie przyjmę.
No tak myślałem.
Szkoda mi tracić mojego palananasa.
No to sobie zagram pomelozaurem.
A ten co robi?
Pomelozaur nie ma żadnej zdolności yy, szczególnej, poza tym, że wrogie stwory, które są łowcami, nie mogą atakować. No, czyli twój panciernik w tym momencie stracił swoją zdolność ataku.
No to ja cię atakuję palananasem.
Mhm. Mm.
Zyskuję od razu jeden punkt życia.
A ja stracę punkt życia, bo sobie na razie zostawię te dwie postacie. No to ja gram kapitana Piwodyla. Umieszczam na piwodylu znacznik oktonitu. Yy, kapitan Piwodyl, zresztą chyba moja ulubiona karta z kuflem piwa. No, piękny jest ten krokodyl. Kapitan Piwodyl, wściekły. Podczas zbiorów będę zyskiwał dwa punkty życia, czyli w następnej turze. Twoja kolej.
To ja cię zaskoczę karę chemikiem.
Mhm.
Daję na niego pięć oktonitu.
No i wygrywasz grę, jeżeli dokładnie.
Jeśli zejdzie do z niego.
Dziękuję, poproszę go.
No. Bałem się o to, bo ja nie mogę cię atakować moim łowcą.
Nie, łowcą mnie nie możesz atakować, więc ty w tym momencie nie możesz wybierać. Dopóki w grze jest mój pomelozaur, nie możesz atakować.
Nie ciekawe.
No i cały czas jest twoja tura, ponieważ ja przechwyciłem od ciebie stwora.
No to ja gram ponętną ostrygą. Zbiory przejmij stwora o sile sześć lub większej.
Hm, to może być ciekawie. Wezmę go.
Świetnie. Nie wiem, jak to teraz pójdzie.
<laughs> Teraz może chociaż w końcu raz ja wygram. Mam nadzieję. Bo jak to wygląda wiecznie na gameplayach baty dostaję. Zresztą na większości partii dostaję od ciebie baty w Mindbuga.
Ale...
Ja już nie mam Mindbugów.
Wiśnie robaczywka.
Wystrzelałem się. Uj, fajna była. Ale powiedz naszym widzom, co ona robi.
Jeśli zostanie pokonana w walce, przejmuje kontrolę nad stworem, który go pokonał.
Mhm, dokładnie. No i teraz zobaczycie, jak wygląda mechanika oktonitów w Mindbugu Bojowoce Królestwo. Ściągam po znaczniku oktonitu z każdej karty, na której miałem oktonit. Kapitan Piwodyl stracił wszystkie swoje znaczniki oktonitu, więc następują zbiory. Podczas zbiorów zyskuję dwa punkty życia, czyli zmieniam licznik z dwójki na czwóreczkę. No i gram. Dobra. Zagramy sobie Skryba Skrobia. Wszystkie inne przyjazne stwory mają plus dwa do siły. I to jest...
Strasznie go nie lubię.
<laughs> Wiem, ty w ogóle nie lubisz kart, które wzmacniają mi siłę, bo musisz się nieźle napocić. Też nie ma żadnej zdolności typu łowca, trujący, podstępny i tak dalej. Ale daje dwa siły na stałe do wszystkich postaci. Mhm.
Wiesz co, wydaje mi się, że to jest zbyt wielki game changer.
Może teraz być ciekawie.
A, co ja ci podaję? Proszę.
dziesięć punktów życia mi podałeś?
<laughs> Dobre, dobre. Oj, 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 no totalny game changer. Dobra, gramy sobie w Koko Kraba. Koko Krab jest wściekły i ponadto za każdym razem, kiedy yy, będę cię atakował, tracisz punkt życia.
Nieciekawie.
Nie ściągam znaczników oktonitu, ponieważ Marek tylko przechwycił mojego stwora, no i czyli moja tura się nie skończyła.
No to ja cię w takim razie atakuję wściekłym Lord Arbuzem.
Czyli on ma siłę osiem.
Albo wiesz co? Wydaje mi się, że mądrzejsze byłoby jednak zagranie tym palananasem. Zostaje jeden punkt życia i musisz się bronić, a ja mam siłę dziesięć.
Mhm. Znaczy muszę się bronić? Wcale nie muszę się bronić.
Nie musisz, możesz wziąć na siebie.
Ten byłby fajny. Dobra, biorę to sobie w swojego działokado.
Mhm.
On spada mi na stos kart odrzuconych. A ty mnie atakowałeś.
Palananasem.
Dobra, czyli nie był wściekły, więc moja tura. Moja tura. Ściągam znaczniki oktonitu z dwóch kart.
Coraz bardziej jest czego się obawiać.
Zbiory. W tym momencie wchodzi ponętna ostryga. Przejmij stwora o sile sześć lub większej. Oddaj mi go.
sześć plus większej. Nie, nie ma więcej.
A, właściwie, faktycznie.
A się zasadziłeś na niego.
No oczywiście. Poproszę.
Hmm, mój ukochany.
Mhm.
Niestety, niestety.
No i teraz w ramach swojej akcji, ponieważ to przejęcie było tylko ze zbiorów, no to co? Atakuję cię kapitanem Piwodylem. Kapitan Piwodyl jest wściekły, siła osiem, więc
Mhm. No, mi się wydaje, że on najmądrzej byłoby się obronić tym panciernikiem. Jest trujący, więc on też umiera.
zapomniałem, że panciernik jest trujący. No dobra, no to jedziesz.
Panciernik mi przypomina tą ważkę z pierwszego Mindbuga, tylko taką lepszą.
Mhm, trochę tak.
To ja sobie gram. Kropo... Nigdy nie umiałem tego wymówić. Kropo... Krop... Kropidlakiem naczelnym.
Kropidlakiem naczelnym, no. Co on robi?
No jeśli nie kontroluje, nie kontroluje stwora o sile większej od tego, jest wściekły, łowcą i trujący. Kontroluje tej samej, więc nie jest większy, więc on jest wściekły, łowca i trujący.
Mhm.
Tylko łowca mi się niewiele przyda. Tamta karta strasznie mi przy, uprzykrza.
No i dobra. No to moja kolej. Moja kolej robi tak, że w pierwszej kolejności ściągam ten oktonit
Zaczynam się obawiać.
i zagrywam sobie waleczną marchew. Waleczna marchew jest po prostu szybka i twarda i yy, wali z siłą osiem, więc natychmiast cię atakuje.
To się chyba obroni po prostu Lordem Arbuzem.
Okej.
To ci spada, ja natomiast nie schodzę. Siła tej karty u Marka, jak sobie zobaczycie, ona miała sześć. Natomiast jest podbita przez tą kartę o siłę dwa, więc ma osiem. Mieliśmy remis, ale że ja jestem twardy, to ja jeszcze zostałem na placu boju. Rzuć sobie to na stos kart odrzuconych, no i graj. No jak nie pokonasz mnie teraz dwie rundy, albo tej karty nie pokonasz mi w dwie.
No właśnie w tym jest problem.
Jeżeli nie masz żadnego łowcy, a łowcy niestety nie mogą grać.
Mam łowcę, ale nie mogę używać.
Mhm.
Mogę cię zaatakować tylko tą wiśnią robaczywką.
Wiśnia robaczywka, jeżeli ja cię pokonam, to ty przejmiesz to, nie? No to ja się bronię ponętną ostrygą.
No.
Twoja wiśnia robaczywka spada na stos kart odrzuconych, ponieważ ona jest przegrana.
Mhm, i powstrzymuję to.
A ty? No i moja tura. Schodzi mi przedostatni znacznik oktonitu.
Nie podoba mi się to ani trochę.
Atakuję cię kokokrabem. Najpierw tracisz jeden punkt życia z mojej zdolności.
Mhm.
To jest wściekła postać. I następnie... Czemu tym? No nie rozumiem, no ale dobra.
No w sumie właśnie mogę tym.
No jasne. I tak postać mi schodzi na stos kart zużytych.
Ale to niewiele zmienia.
Twoja kolej.
Co ja jeszcze mogę zrobić? No nic nie mogę zrobić.
No generalnie możesz już poddać partię tak naprawdę, ale nie o to chodzi. Bawmy się do końca.
Mhm. To ja cię atakuję tym, tym czymś. Nie umiem tego wymówić nigdy.
<laughs> Czyli masz siłę osiem, tak?
Mhm.
No dobra, no to ja się bronię swoim palanasem.
No i w sumie to obaj spadają.
Obaj spadamy. Ale moja kolej, schodzi znacznik oktonitu i weszła zdolność zbiorów. Zbiory, wygrywasz grę. Dziękuję.
Gratulacje. To mnie pokonało, ta karta się ładnie skombowała z tamtą.
No i dobra, jak widzieliście, tak wyglądała rozgrywka w Mindbug Bojowoce Galaktyka i Mindbug Bojowoce Królestwo. Pora to jakoś podsumować. Zapraszamy z drugiej strony stołu, gdzie powiemy, co myślimy o Mindbugu jako takim, tym oraz całej serii.
Zapraszamy.
No i jesteśmy po rozgrywce w Mindbug Bojowoce Królestwo oraz,
Galaktyka.
no może tak pełna nazwa.
Mindbug, Bojowoce Galaktyka.
Dokładnie. Jak widzieliście, i odsłonę galaktyczną wygrałem. Ja nie, Marek wygrałeś.
Ja wygrałem.
Ty wygrałeś galaktyczną, ja wygrałem Królestwo, dokładnie.
Ty, ty wygrałeś królestwo.
Mamy rozłożone wszystkie pudełka, ja na pewno będę jakieś drobne nawiązania robił do wszystkich se- wszystkich Mindbugów tak naprawdę. Ale to jest od razu spoiler. Ja po prostu jestem absolutnie zakochany w Mindbugu i wszystko, co wyjdzie i co wyszło do tej pory, ja chłonę jak gąbka. Marek?
Ja mam, ja mam podobnie, Mindbug zawsze będzie w moim serduszku.
Tak, to chyba jedna z naszych ulubionych bitewnych gier, jakie mamy w domu. Jak nie zdecydowanie ulubiona. No dobra, przejdźmy sobie do informacji pudełkowych. W takim razie czas rozgrywki piętnaście dwadzieścia pięć minut. Co o tym sądzisz?
Czasami gra się, w naszym przypadku gra się zamyka czas, czasami pięć minut, czasami dziesięć, czasami dłużej, zdarzają się takie gry. Jest ró-, jest różnie.
Nawet do pół godziny. Tak, to wynika z doboru kart, to wynika czasami ze strategii, w jakiej sobie w danym momencie dobierzemy. Może być tak, że gra skończy się po trzech, powiedzmy, kartach na stole, no w naszym wypadku na matach, lub także nie mieścimy się całkowicie na macie. Zdarzały nam się takie rozgrywki. Okej, yy, wiek osiem plus.
No, mi się wydaje, że to jest dobry wiek, bo to jest gra tak mechanicznie jest bardzo łatwa do ogarnięcia, strategicznie już trochę mniej, ale mechanicznie to każdy załapie, załapie.
Mechanicznie banalna. No tak naprawdę wystarczy umieć czytać i można już próbować się bawić tą grą i podejmować jakieś próby analizy. Wiadomo, ośmiolatek na pewno nie ogarnie w stu procentach wszystkiego, wszystkich możliwych strategii, nie rozrysuje sobie, ale do samego zagrania moim zdaniem ten wiek jest idealnie pasujący. Co my mamy? Od zagraj kartę lub
Atakuj kartą.
tyle.
I ewentualnie można czasami tam coś tam wrzucić z tych pudełek. No jeśli, jeśli się nie chce, to zawsze jest to podstawowe pudełko, gdzie jest po prostu atak, atak, wystaw kartę, atak, wystaw kartę.
No dokładnie. Aczkolwiek jeżeli mówimy teraz o bojowocach, które są obecnie na rynku w sprzedaży, to no to już nie jest tak prosto, bo tu musimy troszeczkę czytać i wchodzi nowa mechanika. Mechanika oktonitu. I co o niej sądzisz, Marek? I w której odsłonie ci się bardziej podoba?
Według mnie Oktonit mi się bardziej podoba w odsłonie Królestwa, ponieważ bardziej się czeka jednak i planuje strategicznie następne ruchy, tak jak było widać na naszym gameplayu, kiedy ty wystawiłeś tą kartę, tą, którą mi zabrałeś.
No, no ja jej właśnie nie wystawiłem. Ty popełniłeś błąd strategiczny, wystawiając za szybko kartę, kiedy ja jeszcze miałem Mindbuga, przez co ukradłem ci kartę, która wygrała mi grę.
Ale skąd miałem wiedzieć, że będziesz miał coś, co mi będzie blokować wszystkich łowców?
Mhm.
Ja myślałem, że ewentualnie wystawię łowcę i będzie po sprawie.
<laughs> No właśnie, to jest to. Mamy tutaj mnóstwo zależności i możliwości do pokombinowania, co daje nam naprawdę fantastyczne efekty. Ja z kolei bardziej przychylam się do Galaktyki ze względu na to, że tutaj możemy oktonit rozdzielać sobie do woli po kartach. Myśmy tego nie za bardzo pokazali, ale jest tam parę kart, które możemy wykorzystywać za każdym razem. Odrzucamy oktonit, robimy atak. Odrzucamy oktonit, robimy atak. Wyczerpał nam się oktonit, a chcemy koniecznie grać tą kartą, no to zagrywamy sobie inną kartą, która da nam oktonit dokładnie na to, co było nam wcześniej potrzebne. Przy Królestwie jesteśmy ograniczeni tylko do tej karty i do zbiorów. Yy, natomiast jak Ci się podoba w ogóle nowa mechanika na tle podstawki czy serii Beyond?
Szczerze, takiego jakiegoś większego zdania nie mam wyrobionego.
Mhm.
Ogólnie to Każda gra, każda jest inna na swój sposób, nawet podstawka. Mimo że nie ma tych dodatkowych mechanik, ona jednak ma taki inny vibe. Każda gra czy jest odczuwana inaczej, według mnie.
Mhm. Yy, no i ciekawostka. Każde z tych pudełek możemy dowoli ze sobą miksować. Możemy sobie wtasować jedną ogromną talię. Ja co prawda nie do końca y, polecam, bo próbowaliśmy robić podejścia pod tak naprawdę y, nie, nie byliśmy w stanie zapanować w ogóle nad losowością kart.
Wychodził z tego jeden wielki chaos.
Czyli moim zdaniem to jest największy minus tej gry. Ta gra jest turbolosowa. Aczkolwiek nie wiem, czy ci to przeszkadza.
Mi nie do końca. Ja tam lubię lekko losowość, a na troszkę więcej też nie zaszkodzi.
No mnie tak naprawdę ta losowość irytuje tylko w momencie, kiedy mieszamy wszystkie pudełka ze sobą, ponieważ no, robi się z tego duży chaos. Jeżeli mamy karty, które działają w taki sposób mechanicznie, jak w przypadku oktonitu na zbiory i w przypadku przydzielania. Jest leciutki zgrzyt w stosunku do podstawki, więc ja zalecam, grajcie albo w każdą samodzielną podstawkę, każde pudełko, albo łączcie maksymalnie dwa pudła. I wtedy jest fantastyczna zabawa. Dobra.
I najlepiej, żeby to, pod... ja według mnie najłatwiej by było łączyć podstawkę z czymś, a nie na przykład Galaktykę z Królestwem. To by był większy chaos niż tak jakby się połączyło Galaktykę z podstawką albo Królestwo z podstawką.
No, to są tak zwane standalone, czyli samodzielne podstawki i yy, faktycznie grajcie sobie osobno te dwa pudełka lub miksujcie to z podstawką i wychodzi wtedy naprawdę fajny smaczek. Yy, dobra, czy ty masz jeszcze jakieś minusy lub plusy?
To chyba z mojej strony tyle.
No ja minusów no nie będę wyszukiwał się na siłę. Ja zdaję sobie sprawę, że gra jest turbolosowa, że potrafi być irytująca. Yy, I ta losowość, i ta irytacja po prostu powoduje, że zawsze są emocje, które są silne i ja jestem zachwycony i zawsze będę kochał i powtarzał wszędzie. Mindbug będzie zawsze ze mną. Dobra, to co? Tyle od nas. Dzięki za dziś. Trzymajcie się i do następnego. Hej!
Cześć!